Jesteśmy w Reszlu. Powiem wam, że oczywiście oprócz tej zabytkowej tkanki miejskiej, która zachowała się naprawdę w bardzo fajnym stanie, chyba że niemalże w oryginale, to najfajniejsze są detale. I te detale to jest ta rzecz, na którą my z Agą zawsze zwracamy uwagę. Na przykład, zobaczcie sami. Tu niemal wszystko jest oryginalne. Kratka żeliwna. Podpiwniczenia. Latarnie. Wszystko sprzed epoki. To nie są żadne repliki. Schody. Granit, czysty granit. No kot jest współczesny, ale wiecie, o co chodzi. Schody. Schody. Żadnej ściemy. Żadnego lukrowania, żadnego cukrowania. Niesamowite kamienice. Nawet zachował się oryginalny herb. Podejrzewam, że jest żeliwny. Spójrzcie, apteka. 1657 rok. Orzeł. Czad.
Zamek z XIV wieku w Kętrzynie. Niestety spalony w trakcie wojny i odbudowany w latach 60. Dosyć pieczołowicie. Nie było dużo odbudowywania, bo zamek jest dosyć mały. Nieporównywalnie mniejszy od tego w Reszlu. Ale i tak robi wrażenie. Czerwona cegiełka zawsze się podoba. Jest zakaz wstępu, ale myślę, że nikt go nie respektuje.
No ja go zarespektuję, bo zobacz, że tam podłogi nie ma.
No, okej. Teraz rozumiem. A myślę, że chciano zapobiec eksploracjom.
Myślisz, że to jakiś zrzut bomby tutaj to wysadził?
Nie, generalnie Wilczy Szaniec to jest taki kompleks bunkrów, który został wysadzony przez SS w trakcie ewakuacji Niemiec.
A, czyli to sami Niemcy zrobili.
Tak. I jest taka różnica między Wilczym Szańcem, który był oczywiście olbrzymim kompleksem bunkrów, a Mamerkami taka różnica, że te bunkry zostały wysadzone przez Niemców,
A Ameryki nie.
a Mamerki nie.
Ale to fajnie się.
Aga mówi, że jakieś groby znalazła.
To jest cmentarz, chodzimy po cmentarzu.
Wow, okej. Przypadkiem trafiliśmy na opuszczony cmentarz, ale nie wiemy, jakie jest jego pochodzenie. Być może osoby te śmierć poniosły w trakcie ewakuacji. Spróbujemy ustalić datę śmierci. Okej, 61, 1961.
A tutaj taki stary jest nagrobek.
To nagrobek chyba starszy,
Taki. A tutaj dzieciątka jakie były.
ale najwyraźniej był to jednak mini cmentarzyk. O, tam też widać trochę pozostałości.
Nie, no to był duży cmentarz. Co to było? No chyba ktoś łazi po tym. Czy właśnie się przewrócił kawałek.
Nie. Słuchajcie, to zabrzmiało, jakby spadła albo gruba gałąź, albo ktoś z dachu.
Dobra, chodź na chwilę tam podejdziemy. No właśnie mi się wydaje, że ktoś po dachu łaził.
Zaraz tam wrócimy.
To normalnie drogę.
Wow. Nie wiem, czy to widzisz, ale to jest oryginalna droga. To są olbrzymie betonowe płyty. Ułożono tutaj przed wojną.
No to właściwie tędy się zwiedza.
Tak.